Jak tam, jak tam?
Dobrze. Dobrze.
Dobrze, fajnie!
Jak, jak się biegło?
Super!
O, spacerowicze.
Tam jeszcze idą, proszę pana.
Dobrze, nagramy ich.
Grzybki nasze.
Dobrze.
To są wszyscy? Nie.
No jak tam? Ciężko było?
Nie!
Co, ciężko jedni tak, drudzy nie.
Fajnie!
Super! Nasze grzybki!
Yeah! Nasze grzybki!
To wasze grzybki.
Nasze grzybki! Olololo!
Co, kogo pozdrawiacie, bo nie słyszałem?
Wszystkich na całym świecie! Nawet Chińczyków!
Kogo?
No to mamy tatę i mojego psa.
Kogo, kogo?
Całą rodzinę!
Całą rodzinę! Rodzinę całą!
Całą rodzinę!
Wszystkich! Całą rodzinę!
Całą rodzinę, babcię, dziadka i w ogóle.
Wszystkich!
Wszystkich! Świętych!
Wow!
Najlepiej się teraz starzać w tej górce.
Rodzinę!
Ej! Święci mają internet w niebie!
Liskę!